W końcu dotarłem. Jejku, jak tutaj wiatrzysko wieje. Zaraz mnie tutaj stąd porwie. Dobrze, jejku, jak się cieszę, że ten mikrofon znalazłem, kupiłem w tym Intermarché we Francji. I sobie mogę tutaj dotegować, bo tak to w ogóle tego wiatru nie słychać tak drastycznie. To jest ten największy krater, co pokazywałem na poprzednim filmiku. Półtora godziny mi zajęło, żeby tutaj wejść. Jest mega głęboki, trzeba mega uważać. Nic tam się nie kopci. Cichy i spokojny. Ale co, a zmęczony jestem. Ani tutaj sklepu, ani tutaj nic, ale bynajmniej chociaż jakiś porządek, nie ma tyle tych butelek, plastiku i innych torebek powywalanych. Ludzi jest bardzo dużo, wiatr wieje, zimno, różnica temperatur niesamowita, tutaj ja na górze. No nic, trzeba powoli stąd uciekać. Ewakuacja na dół i lecę sobie dalej. Trzeba teraz schodzić. Nera Wezuwiusz, zdobyłem dwa kratery, cześć.